Tak jak mówiliśmy wcześniej, jakie są błędy tej osoby współuzależnionej, e, mówiliśmy o tym, że to jest jakby minimalizowanie, ukrywanie tych wszystkich e, negatywnych efektów i e, sprawianie, żeby jak, jak najmniej e, ta osoba odczuwała swoje konsekwencje. E, to czym w takim razie jest ta interwencja? Czy to jest takie właśnie wywołanie kryzysu, żeby ta osoba e, z- zobaczyła, jak sytuacja jest poważna? Na, na, na czym to polega?
Tak, tak, to jest wywołanie kryzysu, dokładnie. Dlatego, że właśnie nie czekamy, aż go kryzys dopadnie, bo może go nie dopadnie, tylko my się zbieramy rodzinnie. Rodzinnie mogą być też uczestniczyć w tej interwencji, czyli w takim spotkaniu motywacyjnym. Mogą uczestniczyć też przyjaciele, może uczestniczyć, nie wiem, współpracownik, może uczestniczyć sąsiad. Osoby po prostu, które są związane z naszą osobą, tak, y, z, y, uzależnioną, dobrze mu życzą, chcą, żeby, widzą problem y, i chcą, tak, żeby podjął leczenie po to, żeby no, zmieniło się jego życie na lepsze. Więc takie osoby uczestniczą w takim spotkaniu po to, żeby on stanął wreszcie w prawdzie, żeby się przebić przez mur jego, ym, tych mechanizmów obronnych pod tytułem zakłamywanie, tak, racjonalizowanie problemu.